Serwus, Mechu z tej strony. Widzowie, oczywiście ćwiczę dalej do wyzwania w pizzerii Jolanta. Dzisiaj na tapet wlatuje pizzeria Swojska. Jest to chyba ostatnia pizzeria w Szczecinie, która oferuje pizzę 60 cm, w której nie jadłem. No jeszcze Pizza Heaven, ale tam jest remont. I też w poście polecaliście mi, żeby tutaj pójść. No więc jestem. Pizzeria jest zaraz za mną, ale jeszcze kupię sobie jakieś napoje w Żabce. No i zobaczymy, jak to dzisiaj pójdzie. Oto pizzeria Swojska. Zapraszam was do środka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę pani, chciałbym zamówić sobie pizzę i nagrać, jak ją będę jadł.
Dzień dobry.
Czy będzie to problemem?
Mhm. Nie, myślę, że nie.
Super. To w takim razie na pewno 60 jedną.
Dobra.
Tylko pytanie, czy wie pani, ile ona może ważyć?
Mhm.
Ktoś kiedyś sprawdzał?
Samo ciasto waży trochę ponad kilogram.
Kilogram waży ciasto, zależy po prostu od jakich składników będzie.
Mhm.
Margarita będzie mniej ważyła niż taka z kurczakiem.
A jakąś na wypasie najbardziej bym chciał w takim razie.
Ale chyba mamy.
El Wypaso, jakieś menu mogę?
Ale wypas.
Tak sobie, żeby dzieciaki?
A proszę bardzo, jasne. O.
El Wypaso. Który to będzie numerek?
36.
O, widzę pani.
No.
Na pamięć wykute. Sos sarszynka, salami, boczek, kurczak, ogórek. I to taka jest najbardziej wypasiona, tak?
Mhm.
No to biorę.
Dobra.
I jeszcze jedną 45, a jakaś druga najbardziej wypasiona?
Swojska może, 24. Ona jest taka bardziej gdzieś tam.
A tak, żeby inne trochę smaki, bo tu widzę też salami, boczek, cebula, nie? Takie
Trochę mniej.
To pan frytkową weźmie.
podobne.
O, na przykład.
Jakoś mi frytki na pizzy nie przemawiają do mnie, nie z tych ludzi jestem.
<laughs> Chciałem wykręcić worka, ale to ostra jest.
Gyros.
Ona też jest bardziej tam rozwinięta.
A może hawajską po prostu?
Tu mamy albo zwykłą, albo specjal. Będą na przodzie.
Specjal.
Tutaj ma pan opcję.
Seria swojska, słucham?
No i dobra, niech będzie hawajska specjal 45.
Mhm.
I do obydwu wezmę dodatkowy ser, jeśli jest taka możliwość.
Dobra.
I jakieś sosiki.
Mhm. To, co wypisane, tylko serowy niedostępny jest.
No myślę, że klasyka na pewno pójdzie, czosnek.
Czosnek.
One jakie są w pojemności, jakie opakowania?
O, a takie.
Takie większe, mniejsze?
O.
125. No to wezmę jeszcze jeden. Nagajolokia to już takie widzę, macie już mocniejsze nawet.
O, bardzo ostry jest. <laughs> Tak. <laughs>
Może ten słodko-pikantny tak chyba by do hawajskiej pasował, nie?
Dobra.
Bo on jest taki jak te w buteleczkach właśnie, o, tao tao tej nazwiska.
Jak tao tao. Mhm. Mhm.
No to okej.
Wszystko?
Wszystko.
Dobra, rozliczymy się na końcu na spokojnie.
Dobrze, a ile to wyjdzie razem?
A już panu mówię. 8 i dwa sosiki. 165 będzie.
Okej, dobra.
Tak mniej więcej jaki czas oczekiwania?
Koło pół godzinki mniej więcej.
Pół godziny, dobra. A jeszcze taką prośbę mam serdeczną, żeby jej nie kroić.
Dobra.
Chyba że, bo mi zależy, żeby ona była w kwadraciki pokrojona, tak na pół i potem jeszcze te połówki na pół.
Mhm.
A ja mogę sobie sam pokroić, żeby nie kombinować.
<laughs> Dobra, to ja dam panu.
No, po prostu niekrojona i jakbym dostał taki nożyk, nie?
<laughs> Dobra, oczywiście.
To jest hawajska, tak?
Tak jest.
Okej. Sosiki.
Mhm. I gigant sos.
Dobra. Dziękuję bardzo.
I radełko panu wkładam.
Super.
Proszę bardzo, smacznego.
Dzięki. Tak się widzowie pizzę prezentują. Nie kroiłem, bo jednak wydaje mi się, że ostatnio trójkąciki jak jadłem, to była różnica, że inaczej trochę się je, więc wezmę je w kwadraty, tak jak u Jacka. No ale najpierw ważymy. 0, deski potem wytaruję. 3267 i druga 2870. Dobra. Dobra, widzowie, napoje przygotowane. Troszkę przestygło wszystko, zanim się ogarnąłem. Że odpalam timer. Startujemy.
Tu jesteśmy.
Pizze, jakie wziąłem, to polecana mi przez widza Elwy Paso, szynka, salami, boczek, kurczak, ogórek, cebula i Hawaii Special. Kurczak, kukurydza, ananas, sos słodko-pikantny. Jedną wziąłem mięsną, bo taka będzie u Jacka, a druga hawajska, bo taką ćwiartkę miał Adrian. Przypomnę, że na jednej części będzie można na wyzwaniu wybrać swoją kompozycję z jednym składnikiem mięsnym i jednym warzywnym. Ciągle zastanawiam się, co wziąć. Jak macie jakieś pomysły, co by było najlepsze, napiszcie w komentarzu. Z chęcią poczytam. Do obydwu wziąłem dodatkowy ser, zgodnie z wyliczeniami i założeniami, o których mówiłem w poprzednim filmie. Zachęcam obejrzeć, jeśli ktoś nie widział. W skrócie, wydaje mi się, że czym więcej dodatków na pizzy, tym łatwiej zrobić większą wagę w mniejszym czasie, a pizza w Bydgoszczy, porównując wagi do innych pizz o podobnej powierzchni, zdaje się mocno naładowana. No i to chyba był strzał w dziesiątkę. Choć nie wiem, jak wyglądałyby te pizze bez ekstra sera, to w tym wypadku już po pierwszym gryzie czułem, że pójdzie bardzo dobrze. Pizza była miękka, soczysta, jeśli można tak o pizzy powiedzieć.
Była po prostu mięsista, nie czułem, że jem ciasto. Było to dla mnie dużym zaskoczeniem, bo wiele razy w życiu jadłem w Swojskiej i zapamiętałem ją jako pizzerię, gdzie te 60 były trochę ubogie w składniki, ale zjadliwe. Tym razem była totalna petarda. Chyba kamera to nawet oddaje, jak nagrałem z góry, że są naprawdę solidnie obłożone. Dużo bardziej niż pizze na poprzednich żreningach. Na przestrzeni lat widzę, że zmieniły się trochę ceny, bo kiedyś naprawdę pamiętam, że mieli 60 niewiele droższe niż niektóre pizzerie 45. Dzisiaj nadal jest tanio, bo po 75 zł. Jeśli każda jest taka, jaką ja dostałem, to nadal giga warto, ale nie jest już to taka miażdżąca konkurencję cena, jak zapamiętałem. Kończąc jeść, oczywiście chcę podziękować wszystkim za wsparcie oraz za donacje. Jesteście niesamowici, naprawdę ogromnie mi to pomaga dalej tworzyć materiały. Dziękuję. Oraz chciałbym pozdrowić Jędrzeja, bestię z Kalisza, który niedawno zrobił świetny wynik na wyzwaniu i czeka na moje podejście. Jego zmagania możecie oczywiście obejrzeć na kanale Pizzerii Jolanta.
No bo to jest film pokazujący, co się dzieje za drzwiami domu tak zwanego dobrego. Czyli na zewnątrz ludzie myślą, że taki dobry dom, a tam się dzieje po prostu przemoc fizyczna, psychiczna. Tym bardziej, że chyba ten mężczyzna jest jednym z środowiska, tak jasno jest mniej łączy. I też to pokazane, że kobiety po prostu nie odchodzą, tak?
Dobra widzowie, poszło jak poszło. Ważymy, zobaczymy, ile się udało. Wydaje mi się, że nie jest źle, ale waga prawdę powie za chwilę. Było widzowie 6 kg 100. Tu są obydwie taski. 3600, czyli 2,5 kilo z kawałkiem. Oczywiście ja to wam wszystko podliczę dokładnie co do grama na koniec, no ale 2,5 kilo. Wydaje mi się bardzo dobry wynik, już taki zbliżony do Adriana. Tu wziąłem dodatkowy ser, naprawdę dobrze to wchodziło, elegancka była. No to widzicie, jest jakaś szansa, 2,5 teraz. Tu też trochę żonglowania z tymi kawałkami, z drugą pizzą. Wiadomo, że i tak przeżuwałem, i tak to się już wolno jadło. No ale na pewno jakieś sekundy jeszcze szłoby urwać. Zobaczymy, jak pójdzie u Jacka. Nawet jak się nie uda te 2700, to jak się zbliżę do tego wyniku z drugiego miejsca też będę zadowolony. No i co, to był ostatni trening. Następny film już zobaczycie mnie w Jolancie, ale kiedy to będzie, to nie wiem, bo muszę pomontować to, co mam. Zanim do Jacka się też zbiorę, zanim nagram. To myślę, że jak to oglądacie, to jest jeszcze tydzień. Możecie się spodziewać, że już niebawem zawitam w Bydgoszczy.
A jeszcze tak bonusowo dopcham sobie troszkę tam, żeby rozciągnąć ten żołądek. Tak do tych 3 kg myślę. Już poza zawodami. Timer sobie odpalę. Zobaczymy, ile wejdzie jeszcze. To był ostatni żrening, niech się dzieje wola nieba w Bydgoszczy, ale co by nie było, dziękuję wam za wiarę, jaką wielu z was we mnie pokłada w komentarzach. Choć czasem trochę przesadzoną, bo całej pizzy razem z blachami to na pewno nie zjem. Może nie jestem tak optymistyczny jak wielu z was, ale obiecuję, że będę się starał, żeby wynik był jak najlepszy. A propos wyniku, pamiętam, jak byłem u Jacka z pizzerii Jolanta na live'ie, jak zastanawiał się nad formą wyzwania bestii. Zapytał się mnie wtedy, ile myślę, że mógłbym zjeść w 12 minut. Odpowiedziałem, że między 2 a 2,5 kg. Rozśmieszyło to Jacka i z rozbawieniem powiedział, że to dość duży przedział. Ale jak widzicie, całkiem racjonalny. Dziś zjadłem 2,5, na poprzedniej 200. Kto mnie dłużej śledzi, ten wie, że różnice w wynikach na pozornie tych samych daniach rzędu pół kilo, a czasem i więcej, to nic dziwnego. Naprawdę bardzo dużo czynników się na to składa. A przy złożoności dań, nawet w tym samym lokalu zawsze dostaniemy dwie inne potrawy, zamawiając to samo. Chcą Państwo sosy? Ja tylko z łyżeczki nałożyłem sobie, bo ja i tak nie przejem, mogę oddać. Tak? O, nic nie grzebałem w nich, świeżutkie. Z tego powodu na pewno będę chciał pojechać spróbować się drugi raz, niezależnie od wyniku. Nawet gdyby udało mi się być pierwszym i utrzymać się do końca, to i tak w marcu będę chciał sprawdzić się sam ze sobą. Zwłaszcza, że to dość dużo czasu i być może uda się zrobić jakieś postępy. A jeśli będę miał gorszy wynik, to być może będę jeździł więcej niż raz, próbując walczyć o podium. Zobaczymy, co będzie, więc zachęcam do subskrypcji, jeśli nie chcecie przeoczyć dalszych zmagań.
Też już wiesz, to jest, nie? Moja?
Ja?
No. Nie no, nie w tej, no w tamtej twojej, nie? Z tymi czapkami na
Uła. Dobra, podogryzałem ile mogłem. Ważę i kończę tą walkę. Wytarowane. Jest co było. 400 gramów jeszcze dopchałem. Czyli jakieś 2900 poszło. Plus sosy, plus napoje.
Nie jest źle, widzowie. Poniżej trójki, ale weźcie pod uwagę, że jak się je na taki czas jak tutaj 12 minut, to ja wiem, że nie muszę objętości jakoś kontrolować i wody więcej zapijam. No zużywa się po prostu miejsce w żołądku. Więc biorąc pod uwagę, że się tam zalewałem, nie żałowałem, to 2900 dopchałem. Nie jest źle, jest spoko.
Dziękuję. Jeszcze tyle jedzenia, bo ma taką szczupłą sylwetkę.
2 dni potem nie jem, nie?
No właśnie.
Fizyki się nie oszuka, trzeba to odbijać potem. Albo tak jem, że z 1500 kalorii cały dzień. Taka dieta dla dwunastoletniej dziewczynki. Gdzieś trzeba to wyrównać potem. Przypomni pani kwotę?
Tak, już panu podliczam.
Tam zostawiłem to pobojowisko.
Dobra, to mów w takim razie do godziny 40:50.
Nie wiem, czy gdzieś przynieść te...
Jeszcze raz.
Tam zostawiłem pobojowisko, czy przynieść tu gdzieś te tacki?
A to spokojnie, nie, ja posprzątam.
Tak.
Jasne.
Dużo zamówień widzę tutaj, takich telefonicznych, nie?
No tak, a nie przemyśleliśmy, że jutro jest 11, więc dzisiaj już wszyscy świętują.
Kurczę. A, o.
168 mamy.
W tym momencie dostawa jest od 40
A, tak.
Dwie dyszki, nie?
zł, więc
Pani mi da.
Dobra.
pizza tam będzie po prostu
I dziękuję bardzo.
Dziękuję.
oczekiwanie
Do widzenia.
Do widzenia.
Słuchajcie, widzowie, trochę mam wyrzuty sumienia, że nie dopchałem jeszcze. Poniżej 3 kilo było. Ja miałem w plecaku takiego skubańca czekoladowego, sobie właśnie wziąłem na dobitkę, ale tam się czułem już no dość pełny, nie będę kłamał. Wróciłem do domu, minęła godzinka i tak jak mówię, mam teraz wyrzuty sumienia, że mogłem jeszcze tą pizzę poskubać. Choć teraz mi się wydaje, że mogłem, a tam na miejscu no to już mi się nią cofało. Także to ciężko powiedzieć, no może mogłem powalczyć, nie wiem. W każdym razie dogrywkowo jeszcze tego skubańca zjem. Szkoda, że od razu go nie zjadłem, bo mówię, po godzinie to już tak się nie liczy, to już człowiek troszkę strawi, troszkę dojdzie do siebie. Jakbym od razu go dopchał, no to byłoby fajnie, ale lepiej późno jak wcale. 300 gramów rzekomo, 348. Duży baton. Czekajcie, timer wezmę. No, bez timera to nie jedzenie. Lecimy tego batonika.
Wszedł jak złoto. Elegancko. Myślałem, że trochę będę się z nim męczył. Zobaczmy, czy było 300 gramów. Łe, nawet więcej. To było 340, tak? 30. Elegancko. Powiem wam, że ja szybko tak jak zjem, nie? Po godzince, dwóch, to już czuję z powrotem apetyt. Wiadomo, że tam szybko się zaraz zapcha, kilkaset gramów człowiek zje i ma już dość, nie? Ale ciekaw jestem, ile bym dał radę tak wpierdzielić przez cały dzień. Zastanawiam się nagrać taki odcinek cały dzień jedzenia do oporu, ile tylko fizycznie będę w stanie kalorii wepchnąć w siebie. Się zastanawiam, czy 20 tysięcy, czy to byłoby realne przez cały dzień zjeść. No tutaj 3 kg pizzy, to będzie z 8 tysięcy, może nawet 9 tysięcy kalorii, tam ser dodatkowy, to mogła być trochę kaloryczna, jakaś mięsna. Tutaj 300 gramów, 400 kilokalorii, to jest 1200. No to pod dychę podchodzę, tak? Pizzą i tym ciastem. No a to praktycznie jeden posiłek, no dwa, no z przerwą. A jak właśnie bym jakieś takie wysokokaloryczne rzeczy w siebie ładował, walnąć dwa razy taki posiłek w ciągu dnia, podopychać się ciastami, no ciekawe, czy to byłoby możliwe. Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć taki odcinek, cały dzień jedzenia pod korek, ile kalorii by dało radę dobyć. To może faktycznie zbiorę się i nagram. A tymczasem żegnam się z wami. Cześć.